Poezja Jana Twardowskiego, a postać świętego Franciszka z Asyżu. Ten educast poświęcimy poezji Jana Twardowskiego i elementom filozofii franciszkańskiej w jego wierszach. Jan od Biedronki. Jan Twardowski był księdzem katolickim, poetą i prozaikiem. Urodził się w Warszawie w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Zmarł również w stolicy w dwa tysiące szóstym roku po długich, ciężkich zmaganiach z chorobą. Twórczość księdza Jana Twardowskiego należy do poezji o tematyce religijnej, lecz jest to poezja oryginalna, propagująca model wiary radosnej i bliskiej człowiekowi. Ksiądz Jan Twardowski w swoich wierszach łączył prosty i potoczny język, żartobliwy ton z głęboką religijną postawą i pochwałą wszelkiego istnienia stworzonego przez Boga. To kieruje nasze myśli do świętego Franciszka z Asyżu i postawie franciszkańskiej, tak bliskiej Janowi Twardowskiemu. Święty Franciszek z Asyżu. Gdyby święty Franciszek był współczesnym poetą, pisałby tak jak Jan Twardowski, napisała niegdyś poetka Anna Kamieńska. Kim był zatem święty Franciszek? Święty Franciszek, zwany także Biedaczyną z Asyżu, żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Pochodził z bogatej rodziny kupieckiej, jednak porzucił dom rodzinny i postanowił oddać się służbie Bogu. W tysiąc dwieście dziewiątym roku założył zakon braci mniejszych, który później zwany był potocznie Franciszkanami. Święty Franciszek stworzył własny system filozoficzny, który w dużej mierze oparty był na umiłowaniu przyrody, bliskości człowieka i natury i nazwany został franciszkanizmem. Główne założenia franciszkanizmu. Święty Franciszek, wbrew średniowiecznym tendencjom, uważał, że życie człowieka nie musi być wieczną ascezą, ale może być afirmacją świata i jego piękna. Radość, szczęście, zdaniem Franciszka, daje ludziom obcowanie z przyrodą i jej pięknem. Franciszek uważał, że człowiek jest częścią natury, a jego domem jest cały świat. Zdaniem Franciszka sens życia człowieka tkwi w miłości braterskiej i chwaleniu Boga Stwórcy.
Bohaterem nurtu franciszkańskiego był zatem człowiek prosty, skromny, pokorny, ubogi, głęboko wierzący i kochający naturę i czerpiący radość z obcowania z tą naturą, która jest przecież doskonałym i pięknym dziełem Stwórcy. Franciszkanizm jako filozofia życia pogodnego, łagodnego w zgodzie z naturą to pochwała stworzenia i Stwórcy przez umiłowanie przyrody. Moi drodzy, musicie zapamiętać, że poezja Twardowskiego to przede wszystkim liryka o Bogu i o ludziach, która charakteryzuje się prostym stylem i kompozycją i brakiem patosu, zwłaszcza w mówieniu o sferze sakrum. Wiersze Twardowskiego cechuje prosty język, ale trafny, a jednocześnie dosadny, zaskakujący swoją celnością. Poezja Twardowskiego ma również modlitewny charakter. Widoczne jest to zwłaszcza w apostrofach do Boga i świętych w formie litanii i spowiedzi, bardzo często występującej w wierszach Twardowskiego. Adresatem utworów naszego księdza poety jest każdy człowiek, zarówno wierzący, jak i ateista. Poezja Twardowskiego zaskakuje również sposobem widzenia świata. Pojawiają się w niej zaskakujące wnioski dotyczące ludzkiej egzystencji na przykładach zaczerpniętych właśnie ze świata flory i fauny. Człowiek widziany jest tutaj jako element przyrody, istota stworzona na obraz i podobieństwo Boga. W utworach Twardowskiego widać również pokorę, tak charakterystyczną dla postawy franciszkańskiej, a także afirmację życia i poczucie humoru. Czasami wydaje się, że Twardowski widzi świat przez różowe okulary, a zatem jest to filozofia optymistyczna, tak bliska świętemu Franciszkowi z Asyżu.